Justyna Bednarek, ty też możesz uratować świat. Z pamiętnika Matyldy, dziewiątego lutego. Niestety świat trwa w najlepsze, dlatego dziś po raz pierwszy ja i Marcel idziemy do nowej szkoły. Bierzemy ze sobą latarki, bo tu ciągle jest okropnie ciemno. No i już wiem dlaczego. To przez smog, gęsty jak szarobura mgła. Nie jestem pewna, czy w ogóle trafimy do szkoły. Tydzień później, w wyjątkowo mroźny dzień, a był to akurat koniec ferii zimowych, nad całą Pietruszkową Wolą zaczął się unosić czarny dym. Oczywiście dym nie pochodził tylko z płonących gumowych kaczek. Trochę brało się go także z palenia węgla i drewna w przydomowych piecach, trochę z rur wydechowych samochodów, trochę przyleciało z nadwielkiej elektrowni pracującej kilka kilometrów za miasteczkiem, tylko że ten kaczy cuchnął najmocniej i był najgęstszy. To był dym, jakiego nikt jeszcze na oczy nie widział. Zasnuł całe niebo i nie przepuszczał promieni słońca. I w tym właśnie dymie ludzie nagle zaczęli się gubić. Jako pierwszy pan Czesław. Nic dziwnego, wokół jego domu dymiło najbardziej, dlatego zamiast ruszyć ścieżką biegnącą nieco na prawo, skierował się odrobinę na lewo. A obie dróżki, choć biegły obok siebie, prowadziły do innego celu. I tak myśląc, że wchodzi do fabryki kaczek, pan Czesław wszedł do zieleniaka pani Aleksandry. Niestety tu także panowała ciemność, bo pani Aleksandra nie mogła znaleźć włącznika światła. Za to zapach był odrobinę przyjemniejszy niż na zewnątrz. No tu pachnie odrobinę lepiej, zdziwił się od progu pan Czesław. Nic dziwnego, w końcu mamy tu same ładnie pachnące rzeczy, powiedziała w ciemność sklepikarka. Oj, nie jestem przekonany, odparł pan Czesiek, myśląc, że rozmawia z koleżanką z pracy. Te żółte potworki nie licho cuchną. Też coś, oburzona pani Aleksandra pomyślała, że pan Czesław mówi o jej żółtych jabłkach, odmiany złoty delicjusz, i poczuła się osobiście dotknięta. Zaraz pan zobaczy, że nie sprzedaję żadnych potworków. Proszę szybko otworzyć buzię. A! Pan Czesław zgłupiał. Ale po co? Zapytał nieśmiało. Udowodnię panu, że w moim sadzie rosną same pyszności. No szybko. A! Kaczki rosną w pani sadzie? Jakie znowu kaczki? Niech się pan nie miga, tylko otwiera usta. I pan Czesław usta otworzył, a potem jeszcze raz i jeszcze. Gdybym wiedział, że są takie smakowite, wcale bym ich nie palił, tylko wszystkie skonsumował, wyznał, oblizując się od ucha do ucha. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby konsumował je pan już od dzisiaj, oznajmiła pani Aleksandra, która wreszcie odnalazła wyłącznik i zapaliła światło. A wtedy się okazało, że właścicielka zieleniaka bardzo potrzebuje pomocnika i pan Czesław, który w gruncie rzeczy był bardzo porządnym człowiekiem i nie lubił zadymiać okolicy, natychmiast zmienił miejsce zatrudnienia. Nie było to jedyna tego dnia pomyłka. Nieśmiały Tadeusz Supełek, zakochany bez pamięci w Eugenii Kurzydło, przez przypadek wmaszerował je do jej domu i zwierzył się egipskim ciemnościom z tego, że pragnie, by Eugenia została jego żoną. A ona się zgodziła. Bliźniaki Marcel i Matylda zamiast pójść do szkoły trafiły na lodowisko i bardzo miło spędziły czas na ślizganiu się po ciemku. Natomiast ich mama, zamiast dotrzeć do swojej nowej pracy w szkolnej bibliotece, zaplątała się na zebranie mieszkańców Pietruszowej Woli, którzy wkrótce mieli wybrać burmistrza. Nieco gorzej powiodło się Bogdanowi i Paskudkowi. Tego ranka on także pomylił drogę do fabryki i wylądował w szkole. W klasie było ciemno. Choć oko wykol, ale to nie przeszkadzało matematykowi w prowadzeniu lekcji. Policzymy to sobie w pamięci, stwierdził surowo. Jeśli od dwudziestu tysięcy stu czterdziestu pięciu gumowych kaczek odejmiemy siedemnaście tysięcy sto dwadzieścia cztery, a wynik podzielimy przez trzy i jeszcze pomnożymy przez trzy czwarte, to ile zostanie? Mam nadzieję, mój drogi, że nic. Przecież kazałem ci spalić wszystkie, oświadczył Paskudek, ogromnie z siebie zadowolony. Myślał, że rozmawia z Czesławem. Źle pała, a za palenie gumowych kaczek dwie pały, powiedział nauczyciel, po czym powolutku podszedł do ławki, w której umościł się Paskudek, przekonany, że to jego biurko. Czy myśmy się przypadkiem kiedyś nie spotkali? Wysyczał Bogdan. No ty? Nie przypominam sobie, żebyśmy byli po imieniu. Naburmuszony dyrektor zamierzał zganić podwładnego, ale w tym momencie czyjaś ręka wylądowała na jego ramieniu i wyciągnęła go z ławki. Bogdan Paskudek! Wiedziałem, że to ty, zawołał rozgniewany nauczyciel. Zawsze poznam głos swojego najsłabszego ucznia. Nie uczyłeś się i oto wyniki. Palisz gumowe kaczki zamiast zająć się czymś pożytecznym. Produkujesz smog zamiast czynić dobro. Wstyd mi za ciebie. I tak wszystko się wydało. A że do szkolnej sali oprócz dyrektora Paskudka niechcący zboczył także komisarz Marciniak, nie trzeba było nawet wzywać policji. O wstydzie, o klęsko, Bogdan Paskudek, najbogatszy mieszkaniec Pietruszkowej Woli, kandydat na burmistrza i znany producent gumowych kaczek, został wyprowadzony ze szkoły w kajdankach i tak skończyła się jego błyskotliwa kariera. Skończyło się także palenie kaczek i po paru godzinach ciemności ustąpiły. Aczkolwiek do zlikwidowania smogu trzeba było czegoś więcej. szóstego marca z pamiętnika Marcela. Przez tę historię z paleniem kaczek mama dała się poznać jako specjalistka od smogu. Jeszcze w lutym niechcący trafiła na zebranie mieszkańców i opowiedziała im wszystkim, co wie na ten temat. Że najlepiej byłoby wymienić stare piece na węgiel i drewno i zamontować nowoczesne, na przykład gazowe. A w ogóle najlepiej by było, gdyby każdy miał na dachu panele fotowoltaiczne zmieniające promienie słońca w energię elektryczną.
Oczywiście na takie panele nie każdy może sobie od razu pozwolić. Natomiast każdy może spróbować mniej jeździć samochodem, czyli przesiąść się na rower, hurra, albo na hulajnogę. No i posadzić kilka drzew, bo drzewa to prawdziwi mocarze, poprawiają jakość powietrza. To wszystko powiedziała mama na tym zebraniu, na które zabłądziła. I co? I niedługo później wybrano ją na burmistrzynię Pietruszowej Woli. Zgodziła się na to, ale pod warunkiem, że będzie mogła przychodzić do pracy z psem. Z niezbędnika ekologa. Drzewa. Najlepsza broń przeciw smogowi. Tak jest. Drzewa pomagają w walce ze smogiem, bo rośliny neutralizują zanieczyszczenia powietrza. Pochłaniają dwutlenek węgla, który dla nich jest źródłem pokarmu, a także inne substancje powstające na skutek spalania w przydomowych piecach grzewczych. Gęsto zadrzewione parki sprawiają, że w ich okolicy powietrze jest prawie całkowicie pozbawione szkodliwych pyłów. Zimą walkę ze smogiem ułatwiają rośliny iglaste, bo igły pokrywa naturalny wosk ściągający cząstki pyłów. Dlatego źle się dzieje, gdy wycinamy dużo drzew. Trzeba je sadzić. Jak oczyścić powietrze w domu? Można oczywiście kupić nowoczesny oczyszczacz z filtrem, lecz sojusznikiem człowieka w walce o czyste powietrze są także rośliny doniczkowe. Niektóre z nich wyspecjalizowały się w pochłanianiu różnych zanieczyszczeń. Na przykład pochodząca z tropików wężownica, znana też jako Sansevieria, zwykła paprotka czy palma bambusowa, która w dodatku pięknie wygląda. Czy to faktycznie działa? Tak, chociaż zdaniem naukowców trzeba by ustawić co najmniej dziesięć doniczek na metr kwadratowy, żeby jakość powietrza w mieszkaniu zauważalnie wzrosła. Dobrym pomysłem jest także stosowanie nawilżacza powietrza z jonizatorem. Dzięki jonom ujemnym kurz i drobinki zanieczyszczeń opadają na meble i podłogę. Fakt, jest trochę sprzątania, ale my tego nie wdychamy. Każdy z Was może również nawilżać powietrze bez pomocy skomplikowanych urządzeń. Wystarczy umieścić na kaloryferze wilgotny ręcznik albo naczynie ceramiczne z wodą. Wielka ucieczka kaczek. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku podczas sztormu na Pacyfiku fala zmyła z pokładu pewnego statku kilkadziesiąt tysięcy zabawek z gumy o ścisłej z plastiku, w tym żółte kaczki, które miały trafić do sklepów na całym świecie. Dwie trzecie popłynęły na południe i wylądowały w Indonezji, Australii i Ameryce Południowej. Pozostała jedna trzecia skierowała się na północ w stronę Alaski. Ruchy kaczek na Pacyfiku pozwoliły oceanografom zbadać dokładnie prądy morskie. Wyobraźcie sobie te kaczuchy płynące wśród rekinów i wielorybów. Musiało to śmiesznie wyglądać. Taka ilość plastiku w oceanie nie jest naturalnie niczym dobrym. Dlatego producent wyznaczył nagrody pieniężne dla wszystkich, którzy by znaleźli i dostarczyli zaginione zabawki.